Siema, z tej strony Kajetan, dzisiaj gram z moją siostrą młodszą w Pojav Launcher na modzie, na modzie Call to Battle dwa. Plusia, tam są Niemcy.
Osma.
Wiesz?
Na.
Chodź za mną, szybko, albo nie, stój, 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 stój. Ja spróbuję tam ich trochę tego.
Co ja? Jak ja mam?
Ja spróbuję im tak, i, ich tam trochę pozałatwiać.
Jak?
O, o, widzę.
Kajetan
Dobra, czekaj.
jedenaście.
Chyba załatwiony jeden. A teraz tu mamy drugiego. Uwaga.
Mogę się na chwilę spojrzeć?
Nie trafimy ich z tak daleka. Musimy iść trochę dalej. Chodź tu, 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 tu. Tutaj, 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 tutaj. Obróć się. Tutaj pola. Obróć się bardziej. No. Tutaj. Pusia, musisz całym ekranem się obracać. Dobra. Jest tu jeden. Oj, nie mam amunicji. Szybko ładuj się. Pusia, kucaj. I, i siedź tam, i siedź tam. Dobrze, dobrze. Siedź tam, siedź tam. Uwaga. O. Nie trafiłem. Chyba to usłyszał. Nie mogę go trafić. Może go z kolta trafię. Nie trafimy go. Musimy pójść. E, musimy wejść do niego do środka. Idź za mną.
Idę.
Tak, szybko do wody. Do wody. I skacz. Skacz, żeby nie utonąć.
Okej.
O, ty kurde. Już, już jej pomagam, bo trochę y, nie ogarnia. Masz. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Teraz musimy szybko wejść. O nie, czekaj. Zamknięte. Nie możemy Pulsia wejść. Oj. Tak mi się dzieje.
Nie. Co to? Nie chcę latać. Nie chcę.
Nie lataj!
Ja chcę odpuścić.
Po prostu kliknij dwa razy. Spróbuję go z tego tutaj. Spróbuję go tak, o, jakoś chycić. Okej.
Okej. Ominę tę pułapeczkę.
No.
Idę.
O ty, Pola, nie toń! Już ci pomogę.
Mm. Ale Chcę do ciebie iść.
Musimy się wrócić. Następna część będzie za niedługo. Ja chyba utonę. O, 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 Puśćcie szybko. Okej. Jesteśmy. Dobra. Gdzie on jest?
Chyba tam. Albo gdzieś.
Oni się chyba z miejsca nie ruszają. Spróbuję go trafić. Dobra. Jest! Trafiłem.
Up, whip, whip. Nie mogę. Kliknę.
Zabiję go! Jest! Udało nam się! No więc to będzie... Następna część będzie za niedługo, więc pa!